Siemanko widzowie, witam was w kolejnym materiale na tym kanale. Oczywiście dzisiaj zrobimy to, co mówiłem, czyli na sam początek pootwieramy troszeczkę tych paczek za siedem i pół tysiąca, bo nie mam kart, żeby o ważne mecze przepalić. Zupełnie nic nie mam i no, no przydałoby się, żeby było. Wiadomo, zrobimy te rozbudowy, które są, może uda się jakieś inne ciekawe S B C ukończyć. Także drogi widzu, jeżeli materiał ci się spodoba, to oczywiście zostaw łapkę w górę za to, że w pierwszej paczce trafiłem ekrany na przykład. Sprawdzaj linki w opisie, jest tam naprawdę fajny Instagram, którego serdecznie polecam. Zawsze odpisuję dla widza na Instagramie, jeszcze nie było widza, dla którego nie odpisałem, także wbijaj byku. Ale jest tam też link do TikToka, jest tam też link do Discorda, możecie też zajrzeć. No a jeżeli chcesz zostawić suba, no to możesz zostawić, ale nie musisz, nie będę namawiał, twoja skromna decyzja. Także co, ja otwieram te paczki, jak coś ciekawego wypadnie, to wam oczywiście pokażę. No i myślę, że ze sto pięćdziesiąt ka przynajmniej wydamy, żeby coś tam trafić, żeby za dużo tych kart do ważnych meczy nie trzeba było dokupywać. No i oczywiście jak wpadnie jakiś walkout ciekawy Team of the Season, to wiadomo, że pokażę, no zawsze dla widza pokazuję. No i ogólnie widzowie, to tak wam powiem, że chyba lepiej jak będziemy wrzucać filmy, jak się po prostu nazbierze kontentu. No, no tak będzie po prostu lepiej, mimo że naprawdę się staram, to no to jednak zobaczyłem sobie ten poprzedni film i mimo, mimo że film sam w sobie jakby jest spoko, to to nic ciekawego tam się nie dzieje, nie? Więc myślę, że po prostu co dwa dni będzie to bardziej optymalne, jak się nazbiera kontentu. No lepiej zobaczyć sześć paczek, y, dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, w których nic nie ma, niż trzy. No i więcej pików oczywiście, no nie? Także, także dzisiejszy film będzie taki ostatni z cyklu codziennych materiałów, no wybaczcie, ale no, no staram się naprawdę, ale no, no, no bez przesady, no jak nie ma kontentu, to nie ma co na siłę przecież kombinować, a my mamy pierwszą kartę Team of the Season w paczce za siedem i pół tysiąca. Fofana, on chyba ma dziewięćdziesiąt dwa, nie? Albo dziewięćdziesiąt jeden, jak dobrze pamiętam. dziewięćdziesiąt dwa. I jeszcze kabaret! Ej, widzowie, co jest? W paczce za siedem i pół koła dwa tocy? LOL. A ile on stoi w ogóle? Stoi tak, no, stoi Quixel, dobra, wystawię go. Zasquixeluję go, bo, bo jest i tak warty Quixel, a mam go już w klubie. Także dzisiejszy odcinek, jak już wspominałem, ostatni z serii codziennych odcinków, bo, no bo to po prostu najzwyczajniej w świecie mija się z celem. A my mamy drugą kartę Team of the Season pod rząd. Nie, nie dadzą mi dokończyć myśli. Skriniar, Skriniar dziewięćdziesiąt dwa. Bardzo spoko. Ale kończąc myśl, to kontentu jest na tyle mało, że no naprawdę nie ma sensu, widzowie, bo, bo jeżeli byśmy robili na przykład content z dwóch dni, to wyszłoby to lepiej, wyszłoby to bardziej zbite, nie? Wiecie, o co chodzi, że odcinek trwałby na przykład dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, no i byłby cały wypełniony contentem. Co chwilę jakaś paczka, co chwilę jakiś pik, co chwilę coś. No a tak to, to nie ma za bardzo co robić, nie? No choćbym chciał, to nie ma. Dzisiaj są te ważne mecze, jeszcze dzisiaj te paczki ze siedem i pół koła pootwieramy, które no zaczęły o dziwo oddawać, więc, więc kontentu będzie na tyle, żeby, żeby widz był chyba zadowolony, mam wrażenie. No a jutro nie będzie już kolejnego filmu, zrobimy sobie po prostu filmy co dwa dni, więc, więc widzowie, dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Ja wiem, że wcześniej pisaliście, że filmy codziennie, nawet jak nie ma kontentu, ale No ale większa przyjemność jest po prostu dla mnie, jeżeli wrzucę film co dwa dni i, i będzie on lepszy, no bo, no bo wiecie, też jako twórca, no nie chcę wrzucać syfu na kanał, ja nie mówię, że te filmy jak nie ma kontentu są syfem, no ale chcę się bardziej postarać dla widza po prostu, tak? Chcę się bardziej postarać dla widza, żeby widz miał jeszcze lepiej, a jeżeli ja byłbym widzem i bym oglądał codziennie na przykład trzy dni pod rząd filmy, w których jest trochę kontentu, ale przykładowo nic nie trafiam, to, to by mi się chyba po tych trzech dniach to znudziło, wiecie? Także, także dla dobra siebie i dla dobra widza będziemy wrzucać filmy co dwa dni, decyzja zapadła, no a my otwieramy te paczuszki dalej, jeszcze przynajmniej sto tysięcy coinsów jest do wydania. Mamy pierwsze ekrany od kilkunastu paczek, ale ogólnie najlepsze jest to, że te kilkanaście paczek się zwróciło, bo trafiłem style gry, znaczy prawie się zwróciło, powiedzmy, że dwie trzecie się zwróciło, bo co chwilę wpadały style gry warte pięć tysięcy na rynku. W jednej paczce raz miałem dwa takie style gry i siedem chyba złotych zwykłych kart, także, także naprawdę dobra paczka. Ten Ziyech w duplikacie warty no jakieś cztery tysiące z kawałkiem, powiedzmy, że dam za cztery tysiące dziewięćset, może ktoś zalicytuje, może ktoś skup teraz zdejmie, a jak nie, to się jeszcze raz wystawi, przecież żaden problem. No i, no i wracamy do otwierania, jeszcze trochę tego trzeba otworzyć i zapomniałem wcisnąć telefonu standard i zajrzymy sobie jeszcze za chwilę do podglądu. O, kolejne ekrany, jeden po drugim, bardzo fajnie, tym razem i kardy osiem trzy, okej. Dobra widzowie, wiecie co? Wydaje mi się, że już tych kart na ważne mecze oraz na te kolejne S B C, na najbli-, najbliższe odcinki powinno wystarczyć, bo naprawdę dosyć dużo tych paczek otworzyłem, bo co chwilę na przykład takie style gry lecą, jak już wspominałem wcześniej, ale to S P D na S P, no za cztery tysiące zejdzie mi na chillku, S P O na S P, S N na S P O, za piątkę schodzą instant. Ja co chwilę listę musiałem kasować, bo już miałem zapełnioną, więc naprawdę nie najgorzej z dzisiejszym dropem, no poza tymi tocami nic nie wypadło dodatkowego, fajnego, ale style gry zwróciły, no i mamy dużo kart do przepalenia, no te ważne mecze, jak mówiłem, i na następne odcinki do tych S B C, na przykład o rozbudowy, y, te osiemdziesiąt pięć razy dziesięć, no i opiki Shapeshifter. Z podglądu niestety nic nie ma, więc po prostu zabierzmy się za te ważne mecze, a co? Zrobimy, będzie z głowy, wpadną kolejne karty i dopiero wtedy zrobimy sobie te, te rozbudowy. No i może sobie trzasnę Pogbę, bo Juventus powinien wygrać, aczkolwiek na tego Pogbę no wymagania są dosyć spore i byśmy cały praktycznie dzisiejszy foder na to, na to wydali, no ale, ale może zrobię, bo dziewięćdziesiąt osiem karta kolejna to naprawdę dobry, dobry zastrzyk overallowy na ławkę. O, może tak. Jeszcze tego Wijnalduma myślałem, żeby zrobić, żeby zrobić obie te karty po prostu, bo no, no wydaje mi się, że Roma może w tym meczu zaskoczyć, ale nie wiem, nie wiem, może po prostu zastanowię się i po odcinku będę wiedział, czy zrobię, czy nie, bo teraz nie chcę szaleć z tym foderem, tak jak szaleństwo Wijnaldum i szaleństwo Pogba jest w S B C, ale chyba zastanowię się po prostu na spokojnie i wtedy zadecyduję, czy zrobić, czy nie zrobić, ale ważne mecze to oczywiście zrobimy już teraz, więc ja się za to zabiorę i zobaczycie mnie z powrotem, a raczej nie mnie, tylko ekran z gry i mój głos, usłyszycie, jak skończę robić właśnie to S B C. No i mamy ostatnie S B C w ważnych meczach. W tym momencie oddajemy składzik, no i ogólnie to musiałem wydać jakieś dziesięć tysięcy na kilka kart, Więc dobrze, że otworzyliśmy te paczki za siedem i pół tysiąca, bo większość tego, co było tutaj potrzebne, nawpadało, no ale jak mówię, troszeczkę trzeba było dołożyć i za całą grupę dostaliśmy mega paczkę rzadkich kart, ale poza tą mega paką rzadkich kart są jeszcze paczki, z których przecież może nam coś ciekawego wypaść. No i ogólnie tu jest gwarancja oceny, więc koks, no i wszystkie karty w tych paczkach są wymienne, więc również koks, czyli jak wypadnie jakiś C R siedem, na przykład Shapeshifter, to będzie można go sprzedać. Nie, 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 sorry, sorry, najpierw zrobić skład sto dziewięćdziesiąt osiem, przetestować, później tego C R siedem sprzedać, poczekać do powtarzalnych rozbudów i sobie go odkupić taniej. Duży mózg czas. No a my otwórzmy kolejne paczki, w których może, może ten C R siedem się znajdzie. No chociaż, chociaż Mbappe Toty, znaczy Tots, może coś innego, na pewno nie tutaj. osiemdziesiąt jeden plus gwarancja i mamy tylko ekrany. osiemdziesiąt cztery sane, okej, okej. No i została ostatnia, jedna jedyna, samotna mega paczka rzadkich kart. osiem trzy gwarancja jest. Czy będzie zagwarantowany przynajmniej T O T S? Oczywiście, że nie, ale zakalec w tej paczce i osiem trójka tylko. Nic poza, znaczy nic więcej? Nic więcej, tylko jedna jedyna osiem trójka, no jedna jedyna osiem trójka, chociaż może w duplikatach, ale... Ale śmiem wątpić, no styl gry za piątkę od razu, znaczy zmianę pozycji wystawmy za piątkę od razu. Myśliwego tak, może ktoś kupi, ale raczej nie, bo za drogo wstawiłem. No i, no i w duplikatach też nic. Jedna jedyna osiem trójka z tej paczki, no, <laughs> no nieźle. Ale spokojnie, spokojnie, to nie jest ostatnia szansa dzisiaj, żeby coś trafić. Mamy do zrobienia przecież rozbudowy osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć w ilości sztuk trzech, ale zanim, to w sumie nie wiem dlaczego wlazłem, wlazłem S B C, jak chciałem wejść w zadania, bo zapomniałem wczoraj odebrać tej nagrody za zrobienie tego S B C, rozgrzewka fut dwadzieścia trzy chyba to było, gdzie trzeba było przepalić same brązowe karty i dostajemy za to pika osiem trzy jakieś nagrody chyba w kolejnej Fifie, ale, ale, ale w zadaniach było do odebrania, ale w zadaniach była do odebrania paczka i, i co? I, i nie mam? Przecież dlaczego? Ej, no zrobiłem to S B C i nie mogę paczki odebrać. Przecież widzieliście wczoraj, że robiłem. Ale oszustwo! Czuję się oszukany i to... I to mocno. I mam jeszcze dwa dni tak B T W, żeby te wygrane Belgią zrobić, bo, bo nie miałem Belgów, yy, pierwszy właściciel, żeby to zrobić, ale spokojnie, spokojnie, zdążę, muszę zdążyć. Jak nie zdążę, to sobie będę do, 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 do mordy pluł. Że się nie wyrobiłem na tego Ben Yeddera i schomikowałem dwadzieścia kilka żetonów, ale jak będę wiedział, że się po prostu nie wyrobię, to najwyżej przepalimy na coś innego niż Ben Yedder, chociaż bardzo tego Ben Yeddera bym chciał, ale, ale gdzie to było? To było chyba w live S B C i była ta, i było... To ja tego nie zrobiłem? Jednak? Przecież robiłem jakiegoś pika wczoraj za same brązowe karty. Przecież pamiętam.
No, no dobra, to, to nie było tematu. Coś mi się chyba pokręciło strasznie, ale okej, no to przepalmy to, odbierzmy sobie tą paczkę pięć razy osiemdziesiąt pięć plus, no i zróbmy dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus razy trzy od razu i wszystko sobie naraz otwórzmy. Ale najpierw pika z osiemdziesiąt cztery, z którego dostaniemy totalny zakalec. trzy osiem cztery, nie mogę. A jak coś, bo ktoś w komentarzu pisał te karty tego Salaha, tego Nazario i tego Pele, będziemy robić po prostu, jak wejdzie powtarzalna rozbudowa, bo na pewno w tej FIFA jeszcze wejdzie, wydaje mi się, że już w ten poniedziałek powinna być, ale no teraz nie ma sensu na to foderu przepalać, po prostu lepiej to będzie zrobić, jak będzie powtarzalna rozbudowa, no nie? A ja teraz wracam, a raczej przechodzę do rozbudowy osiem pięć plus razy dziesięć. Trzecia paczka dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus w tym momencie trafia do naszego klubu, no i w sklepie mamy trzy paczki dziesięć razy osiem pięć plus właśnie oraz tą jedną pięć razy osiem pięć plus, więc otwieramy. Najpierw ta pięć razy osiemdziesiąt pięć plus. Mamy kartę Team of the Season, to będzie Hamsik, nie pamiętam ile overall, ale możemy to szybko przeskipować, bo tutaj tylko pięć kart i pewnie nic ciekawego. No właśnie, ale Ljungberg i jeszcze dwie dziewięć jeden karty, no spoko paczka, spoko, nie najgorsza, ale teraz przechodzimy do tych petard, nie? dziesięć razy osiem pięć plus razy trzy, łącznie trzydzieści razy osiemdziesiąt pięć plus, no może tu być naprawdę ciekawie. Jakiś Mbappe Totsik, jakiś Totsik, znaczy nie Totsik, tylko jakiś, jakiś Shapeshifter C R siedem, przechodzimy dalej, tutaj Milinkowicz Savic, którego przed chwilą przepaliłem. A poza Milinkowiczem, Saviciem, no jest Shapeshifter, a nie, nie przepaliłem go jednak, no to, <laughs> no to muszę w tym momencie to zrobić, ale jako Shapeshifter wjechał Everton, także, no także szkoda, że nikt lepszy, ale spokojnie, bo teraz zrobimy sobie pika Shapeshifters, oczywiście przepalając tego duplikata Milinkowicza Savicia, bo nie będziemy go marnować, także ja to zrobię i otwieramy jakiegoś kantę przynajmniej. No i mamy, przepalamy i coś świetnego, jak zawsze trafiamy. Przecież na tym koncie są same najlepsze trafy. To nie ma tutaj tak, że otwieramy przez trzy dni paczki i zupełnie nic nie leci, tylko same dobre karty wpadają, tak jak z tego pika Shapeshifter. Uwaga, uwaga, co dzisiaj? No Silas, właśnie, to jest właśnie ta super karta, która zawsze nam leci. Kolejna paczka, dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, jej, Team of the Season, fajerwerki, Brozović, spoko, może być, dziewięć cztery, a w środku Shapeshifter jakiś dobry, uuu, a zakalec totalny. Ale duplikatów dużo tych wysoko ocenionych, Lafont, Ljungberg i Hamsik, to trzeba oddać od razu Shapeshifter piki. To do, zmniejsz ogień i dolej trochę, jak jest za mało. Mamy przepalonego już Ljungberga oraz Hamsika. Bilwę dorzuciłem w zestawie, bo czemu nie, żeby było więcej zgrania, żeby to połączyć, bo dużo zgrania w tym S B C potrzeba. To bierzemy do klubu, Lafonta za chwilę przepalimy o kolejnego Shapeshiftera, a w tym dostajemy Alphonso Davisa, no standard, nie? Kolejny Shapeshifter, w tym momencie cały zestaw z ligę oddałem, bo już mi niepotrzebne będą te karty, bo tutaj dostaję też kolejno, kolejnego, nie, w sumie to ja nie mogę dostać żadnego tutaj piłkarza innego z ligę świetnego. To może być z Premier League C R siedem.
No nie, mogłem niby dostać w sumie Messiego Shapeshifter, ale, ale Messiego Shapeshifter już mam, więc bardzo bym nie chciał dostać go w duplikacie. Ale za to chciałbym przejść do sklepu i otworzyć ostatnią paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, która mi została. Jak na razie to najlepszą paczką w tym odcinku była paczka za siedem i pół tysiąca, które, w której były dwie karty Team of the Season. No i nie wiem, czy ta paczka będzie lepsza, bo Canales dziewięćdziesiąt trzy nie zwiastuje fajnych overalli dalej, ale może Shapeshifter C R siedem, no pojaw się, no nie pojawił się, ile duplikatów. Canales, Balotelli i to, i to dosyć słaba paczka w dodatku. No dobra, Balotelli, Canales, Busquets i Gerard Moreno. Okej, okej, let's go. Idziemy do S B C to przepalić oczywiście o Shapeshifter Pika. No i wiecie co, widzowie, chyba to będzie koniec odcinka po prostu, bo no nie mam ochoty za bardzo grać meczu w tym momencie, a i tak, a na siłę nie ma co grać, nie ma żadnych kart do przetestowania, ale może z tego pika wypadnie jakaś ciekawa karta do przetestowania z pika na koniec odcinka, to może wtedy na meczyk bym się zdecydował. Bo pragnę z tego miejsca przypomnieć, że na koniec każdego materiału robimy pika Shapeshifter. Jeżeli wypadnie z pierwszego pika karta dziewięćdziesiąt pięć plus, to robimy kolejnego. Jeżeli z drugiego pika wypadnie dziewięćdziesiąt pięć plus, to robimy jeszcze jednego. A jeżeli wypadnie z trzeciego pika dziewięćdziesiąt siedem plus, to robimy dopóki będzie wypadało dziewięćdziesiąt siedem plus. Mam nadzieję, że proste, jasne i zrozumiałe, więc ja się zabieram za klejenie tegoż oto pikensa. Motocykl, zrobiłem to w pół minuty, mamy to. Nie przepaliłem Hamsika, ale nie było potrzeba, więc najwyżej w kolejnym piku się go przepali po prostu, bo tutaj dziewięć pięć wpada jak w masełko. Biorę do klubu, znaczy Balotelliego, nie Hamsika, sorry, pomyłeczka. No, ale wpada dziewięć pięć plus jak w masełko, no, no wpada. Same karty hero, okej. No szkoda, że to tylko Mario Gomez, ale no ale dobra, bo jest dziewięć pięć, jest dziewięć pięć, więc kolejnego pika idziemy trzasnąć. Dobra, mamy, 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 staramy się trafić coś zacnego, dawaj dziewięćdziesiątkę szóstkę i będziemy jechali dalej. Dawaj, dawaj, nie przestawaj. Uwaga, uwaga, C R siedem Shapeshifter w tym piku nie, ale jest Cordoba, jest to już nawet dziewięć siedem, okej. Okej, widzowie, to chyba najlepsza końcówka odcinka z pikami Shapeshifters jaka była, bo teraz jak trafimy dziewięć siedem, no już poprzeczka postawiona naprawdę wysoko, ale jak na razie to piki sobie dają radę z tymi, które postawiłem wcześniej, ale wracając, jak trafimy dziewięć siedem teraz, no to będziemy mogli robić te piki dalej, a jak nie, to, to nie, no, no to, no to nie, co ja zrobię? Zasady to są, widzowie, zasady, także kleję na szybkości kolejnego i się za chwilę widzimy z powrotem. Stwierdziłem, że wrzucę silvery dla jajec, bo czemu nie, może przyniosą szczęście. No i co? Dobra, nie miałem chyba żadnego Belga tutaj, nie sprawdziłem. Jak miałem, to, to jestem totalnym kretynem, jak Belga przepaliłem, bo potrzebuję Belgów pierwszy właściciel do swapów, a nie miałem przed odcinkiem.
Więc pewnie coś w tych paczkach za siedem i pół koła wpadło, ale dobra. dziewięćdziesiąt siedem oceny dawaj i robimy kolejnego pika. No musisz, no dajesz, dajesz, nie, nie przestajesz, jednak przestajesz, jednak przestajesz. Felipe, dziewięćdziesiąt trzy. No i widzowie, co ja poradzę? To by było na tyle, to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście łapa do góry, jeżeli wam się spodobał, sprawdzajcie linki w opisie, zacny Instagram, fajny Discord. No i widzowie, co? Widzimy się za dwa dni w kolejnym odcinku, bo jak wspominałem, no nie ma takiego kontentu, żebym był zadowolony po prostu z tych odcinków kontentowo, mimo że się staram, żeby dla widza było ciekawe, no to, no to jakbym przez trzy dni po prostu oglądał na jakimś kanale sam, że są paczki, fajnie jest, ale no zupełnie nic się nie dzieje, nie, nie mam nawet jak zrobić kolejnych S B C, bo po pierwsze nie mam końców, no a po drugie nie mam wystarczająco dużo kart wysoko ocenionych, żeby na przykład w przeciągu pięciu odcinków Pele ukończyć. Zresztą nawet nie wiem, czy mi kart na tego Pogbę by wystarczyło, więc, więc no sami rozumiecie, o co chodzi. No ale za dwa dni będzie po prostu więcej kontentu dla widza, no i, no i za dwa dni się usłyszymy, także trzymajcie się widzowie, pozdro dla was i pozdro dla Arka, yo!